Dobra, słuchajcie, stało się coś, czego się nie spodziewałem i z góry uprzedzam, nie denerwujcie się, a więc widzowie w jeden dzień wbili 9000 łapek, a mieli wbić tylko 5, żeby wjechał kolejny zakład na kolejny challenge, więc robimy cię.
Nie no stary, ja odpadam, zobacz, od wczoraj jadę te przyjady i kaban nawet odrobinę mi nie zszedł, czaisz to?
A więc u mnie jest lepiej, ale na wyzwanie się jeszcze nie nadaje, a tak z ciekawości to co jemy dzisiaj w odcinku? A więc dzisiaj mierzymy się z 2,5 kg makaronu na czas.
2,5 kg makaronu, stary, porąbało ci, to może odłóż te karteczki i sam się tym zajmij.
Słuchaj, ja to jestem od koordynacji, więc nie wtrącaj mi się tu. Poza tym jest kolejny deal z widzami, bo jak wbiją 7000 łapek, to lecimy od razu z kolejnym challenge'em.
I chyba ci pogrzało, stary, oni wbili 9000 łapek w ciągu dnia, czaisz?
Weź, wyluzuj, przecież nie dadzą rady tego powtórzyć, a tak poza tym to gdzieś świeżak?
A świeżak na siłce, ćwiczy.
Świeżak! Świeżak, jak się czujesz po tej gigant kanapce?
A dobrze, dobrze, wszystko gra, właśnie sobie kończę kartę, zresztą brzuszek nic nie przytył, mogę lecieć kolejny challenge, więc śmiało.
Okej, faktycznie brzuch ci nic nie przytył.
Dawaj, dobijamy te 7000 łapek, zajuszaj się, gdzie mu to poszło? Co mówisz?
Nie, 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 nic, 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 rób sobie to cardio.
Dawaj, wbijamy.
To ostatnia pora, żeby zrobić gym. Nie zwlekaj już, bo nawiedzi cię dżin.